Siemanko, z tej strony WACHU i witam was w kolejnym odcinku z serii Od zera do milionera i w ten weekend zagraliśmy sobie FUT Champions. FUT Champions było grane, można powiedzieć, tym samym składem, co widzieliście w odcinku piątym. No i nie zrobiłem w sumie żadnych zmian, więc skład był identyczny, ale grałem te FUT Champions na takim starym padzie, bo mój nowy pad niestety się wykrzaczył i musiałem go odesłać do naprawy. I tak ciężko się grało to FUT Champions, naprawdę. Ja miałem wrażenie, że ja po prostu nie dogram tego FUT Champions, bo tak mi się nie chciało grać. Jeszcze jak podawałem, to naprawdę podanie, jakby przycisk od tego podania zostawał wciśnięty i oni podawali między sobą co chwilę piłka szła, no i ciężko było piłki nie stracić. Prawa gałka też się zacinała, można powiedzieć, w losowych momentach. Także no nie fajnie, nie fajnie. Ale ostatecznie udało mi się wbić tego Golda 3, legendarnego Golda 3, także nagrody przynajmniej jakieś tam będą. Ale jeszcze co do tego składu. Składem grało mi się naprawdę świetnie. Ta obrona to jest po prostu najlepsza obrona. Mam wrażenie, że do 500 tysięcy. Najlepsza obrona, jaką można sobie, nie wiem, kupić, wymarzyć czy coś takiego. No grało się świetnie. A tak też to w ogóle nie ma co gadać. Tylko ten Kluivert troszeczkę czasami taki klocowaty, ale uderzyć potrafi. No i mamy prawie 500 tysięcy jak na razie na zmiany. To jeszcze później pokażę wam jakiś tam zarobek, co tam zarobiłem i tak dalej. Ale ogólnie skład naprawdę dobry. I możecie pisać w komentarzu, jakie możemy zrobić w nim zmiany. W następnym tygodniu mam nadzieję, że jak ten pad w końcu przyjdzie, to minimum celuję w Golda 2. Myślę, że Gold 2 to jest na pewno do zrobienia, może jakiś Goldzik 1, zobaczymy. Ale może uda się nawet o tą elitkę zahaczyć. Ale dochodzi tutaj jeszcze jeden bardzo ważny aspekt. Serwery w FIFA. Grałem z gościem, gościu był naprawdę bardzo dobry. No myślę, że on elitę to regularnie wbija co tydzień. No i udało mi się z nim zremisować, nawet w pewnym momencie wygrywałem. Ale no gościu był naprawdę, no zarąbiście grał. No i ostatecznie doszło do rzutu karnych. Rzuty karne, przeciwnik strzela trzeciego karnego i nie trafia. Nie trafia trzeciego karnego. Podchodzi Kylian Mbappe i pewnie, pewnie wykończył tą jedenastkę. No i już jesteśmy na lepszej pozycji, bo mamy jakby jednego karnego do przodu. No jakbyśmy to obronili, to wygrana byłaby w kieszeni, ale niestety piłka ląduje w siatce. No i podchodzi Patrick Kluivert, lewe okienko. Czy to będzie bramka? Patrick Kluivert podchodzi do strzału, broni bramkarz i... No w tym meczu niestety serwery nie domogły. Oczywiście porażkę mi zaliczyło. No i to wina mojego internetu, no jak zawsze, no jej twierdzi swoje. A my wiemy swoje, no. Ale dobra, i tak udało się wbić tego golda, także nie jest źle. Tego meczu troszkę szkoda, no ale trudno. Ale jeszcze tutaj pozostaje aspekt naszego zarobku podczas FUT Champions, więc pokażę wam za chwilę co i jak zrobiłem, ale pierw zrobimy szybkie, płynne przejście. Szybkie, płynne przejście. Dobra, wchodzimy na listę transferową.
I mamy tutaj sprzedane karty. Mamy takiego Zole kupionego za 210 tysięcy, zszedł po 273, wstawiłem go w nocy. No i mamy jeszcze te same karty, dla których handlowałem wcześniej, jeszcze w sumie to resztki zostały. I mamy jeszcze jedną ikonę Riquelme, tylko coś mi się tu pad zaciął, dobra, lecimy dalej. W ogóle to ten pad się nadaje tylko do grania Squad Battles, do handlowania, do niczego więcej. No, mamy tego Riquelme, kupiony za 137 tysięcy. Wystawiłem go po zawyżonej, ale mam nadzieję, że jakoś tam zejdzie, może na licytacji chociaż. Zobaczymy. I mamy jeszcze nagrody za Squad Battles. Więc odbieramy sobie nagrody. Elita 2, nie spadłem przez noc, bardzo fajnie. 15 tysięcy, kilka paczek, całkiem spoko. Coś może się uda zarobić, ale jak widzicie mamy więcej paczek. A to dlaczego? Zrobiłem sobie z kart, które miałem w klubie te SBC pamiętne mecze. No i tam wydałem 10 tysięcy na karty, których mi tam brakowało. Więc zabieramy się za pack opening, lecimy pierwsza paczuszka. Może chociaż jakiś jeden walkoucik wpadnie, albo może to trzik, byłoby bardzo miło. Ale chyba nie ma nawet ekranów, czy są? Bo nie zauważyłem. Są ekrany. Francja, SPO, Fekir? Fekir, dobra. Dobra, zostały nam same, można powiedzieć, te lepsze paczki, więc zaczniemy sobie od złotych paczek zawodników premium. Może akurat w tej paczce są ekrany. I nie ma walkoutu. Tak myślałem. Anglia, to gdzie Pickford jak zawsze? Nie, to jest Dele Alli, dobra. Zawsze parę tysięcy do przodu, jak za darmo, no to biorę. Kolejna mega paczka, no. Może w końcu coś siądzie, no. Może w końcu, po prostu. Są ekrany chociaż, bardzo dobrze. Nie ma toca, ale jest jakiś motm. Zawsze 10 tysięcy na Pixel, nie? Brazylia, napastnik, jakiś placek pewnie. No, tak myślałem. Dobra, zawsze się squickseluje 10 tysięcy do przodu. I ostatnia paczka w dzisiejszym odcinku. Zobaczymy, co będzie w środku. To jest tajemnica, zagadka. I nie ma ekranów nawet. No trudno, także dzięki wszystkim za oglądanie. Jeżeli się podobało, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. A ja się z wami żegnam. Na razie.